Witam serdecznie, Paweł Czyż, Radny Rady Powiatu w Gołdapi. Jestem dzisiaj w Słonecznym Domu w Gołdapi, w Domu Samopomocy. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować dyrekcji, pracownikom oraz podopiecznym tego domu za włączenie się do akcji Paczka na Świętego Mikołaja dla polskiej dzieci z Bukowiny, z ukraińskiej części Bukowiny. Warto być solidarnym. Fajnie, że w tą akcję włączyły się też liczne samorządy, szczególnie z województwa śląskiego i opolskiego. Tak trzeba. Jeszcze raz bardzo serdecznie Państwu wszystkim dziękuję. Dziękuję bardzo za tą pomoc. To ważne, aby się solidaryzować z naszymi rodakami, którzy żyją poza granicami Polski, również z Polakami z Ukrainy, gdzie przecież trwa wojna. Dziękuję bardzo za tą pomoc.